Czemu on go chce spalić? What?
Ej, on umrze.
Patrz, zjarał go, nie ma go, nie odzywa się.
Jest!
Nie!
Ej, słyszę go. Ty! Tak przyjemnie w życiu jeszcze nigdy nie było. Wiecie dlaczego? Moi drodzy, wokół mnie jest wiele fajnych postaci. Chcecie takie? No wiem, że chcecie. Są bardzo przytulaśne, przynoszą szczęście. Zapraszam serdecznie na Palion Style, kupcie takie. Bolowski, ale żem ci pizzę zrobił, no będziesz dumny ze mnie, proszę cię bardzo, pepperoni, italiano pepperoni, zjedz sobie tą piękną.
Daj mi! Bo ja już głodny jestem. O, moja ulubiona. Palion. Ty się znasz na rzeczy. To jest moja ulubiona pizza.
Tak, ja lubię robić pizzę.
Chłopaki! Chłopaki! Chłopaki!
Ej.
Chłopaki! Chłopaki!
Ej, on walnięty?
Ale on jest jakiś głupi.
Chłopaki! No gdzie jesteście?
Walnięty jest? Dobra, nie
To jest ten głupszy
Gdzie wy jesteście?
zwracajmy uwagi, zjedzmy sobie pizzę, nie zwracajmy uwagi na niego po prostu.
niebieski, jak to mówią. No, ten głupszy niebieski niech się patrzy.
Jaką pizzę, barany?
No ale...
Ten pajac podpalił mi cały domek!
Co? Jak ci podpalił cały dom?
Co? Nie.
Dalej, dalej pali!
Cały domek mi się fajczy!
Miał
Jak domek?
Wszystko!
spadać stąd, uciekł już stamtąd, ty!
Co ty mówisz?
No wrócił i patrz!
Gdzie spalił dom? O kurde. O nie, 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 nie.
O kurde.
Ty, Leonie!
Nie.
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Nie zbliżaj się, Palion!
Przestań! Przestań podpalać!
Nie.
Nie
Ej,
Nie, zabiorę ci tą książkę!
zbliżać się do mnie! Nie
Zabić go!
Aaaa!
zbliżaj się!
Zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie.
Dobra, szybko!
Ty! O! Nie, jestem w tym palącym się domu!
Ginę, ginę, ginę!
Pomocy!
Palion, gdzie jesteś?
Jestem w domu prześladowcy!
Ała! Palę się!
O! Dobra, Leon, Leon, uspokój się, Leon!
Zabić go!
Macie się do mnie nie zbliżać!
Leon, możesz się przestań podpalać!
Zabić go! Ja spadam.
Nie, nie dam rady. Nie masz podpalać tego, patrz, wszystko się pali. Dobra, Leon, uspokój się! Proszę cię.
Ale co?
No podpaliłeś wszystko, Leon!
No co?
Po prostu się bawię i będę cały czas podpalać!
O, ty masz sojusz, masz z nim sojusz, tak? Masz z nim sojusz. Jak ty możesz tak robić?
A daj mi spokój.
Uspokój się, bo spaliłeś w ogóle, nie wiem czy wiesz, ale to jest dom prześladowcy też, wiesz? Właśnie podpalasz dom prześladowcy, będziesz miał przekichane, będziesz miał u niego, przekichane.
Dobra, jasne, jasne. Gadaj sobie, gadaj,
Odczep się od
Powodzenia ci życzę.
gadaj, gadaj,
mojej chaty!
Dobra, odsuńmy się, spoko.
gadaj.
I tak ten dom jest cały czarny i tak będzie trzeba... O kurde, ale będzie obszerny.
Ej!
Patrz! Ugasi się ogień, zobacz.
Chwila.
<laughs> Chyba się wkurzył!
Prześladowca leci, patrz! <laughs>
Chyba się...
Prześladowco!
Wkurzył się, dobra, patrz.
Przepraszam, przepraszam.
No, właśnie, mówię.
Zabił go! Zabił go!
Zabił go po prostu.
<laughs>
Prześladowco, mówiłem, że to jest zły, zły kompan. Najgorszy twój sojusznik to będzie ty. No, gdzie ty lecisz?
Ty, odlatuje, odlatuje, gdzieś on leci.
Ej!
Za nim! Czy nie za nim?
Poleciał. Ty, Bolo!
Bolo, wyłaź!
Bolowski! Ej, Bolo się zjarał, Bolo się spalił. No on spalił Bolowskiego, no co za ziomek. Nie no, nie mogę, czekaj, ugaśmy wszystko.
Nie wierzę, cały domek spalony mam!
Kurde, no nie wiem, gasimy teraz dom prześladowcy, chodź do twojego tego domku. Ja cię kręcę, no.
Właśnie dlaczego wroga gasimy?
Ej, czy ty... Dywan ci się zjarał.
No nie, no ja tego Leona chyba... O, ale mój bryloczek się nie zjarał przynajmniej.
Haha, sypialnia też się spaliła.
<laughs>
Widzowie, bryloczki, koszuleczki nowe są już na Palion Style. Najlepsza koszulka jaka jest. Całe palionowo na napisie palionowo. Wbijajcie, kupujcie sobie, piękna pamiątka. A teraz idziemy na dół. Gdzie jest Bolowski? On się spalił.
Bolo!
Pewnie w chacie będzie.
Bolo!
Czekaj, zrespił się pewnie w łóżku. Bolo! Żyjesz? Nie, nie.
Gdzie jest ten Polak? Zabiję go zaraz.
Kurde. A,
Z minigana. Sorry, sorry,
Ej!
Bolo!
sorry.
Nie do
Bolo!
Sorry.
nas!
Bolo.
Nerwica mam, wiesz?
Ja wiem o co chodzi, Bolowski.
Nerwica mam takie nerwy na niego, że bym go...
Ja to rozumiem, Bolowski.
Już bym go zabił.
Ja to rozumiem, Bolowski.
No.
Bolowski, lata wokół ciebie takie dziwne, dziwne particlesy, jakbyś śmierdział trochę chyba.
Co?
<laughs> Cuchniesz.
Nie myłem się 2 dni, bo se chowałem.
Serio. <laughs>
<laughs> Pieluchę se zmień lepiej.
Dobra, no ugasiliśmy ogień, ale powiedzcie mi, gdzie oni mogli teraz zniknąć?
Nie wiem, może...
Prześladowca się mega
Ogólnie
No
wkurzył.
prześladowca zabił Leona.
No.
pewnie na pole albo do jego domu.
No ej, właśnie, może go znowu zamknął. Ale chodźmy zobaczyć do domu prześladowcy może.
Nie, ja tam nie idę, powiem. Ja nie tam nie idę.
No jak nie idziesz?
Dlaczego nie idziesz tylko, że...
No Bolo!
Ja nie chcę tam na to patrzeć. Jak chcą se przejąć palionowo, to niech se przejmują, ale nie wchodzą do mojego domu.
No to walcz o to palionowo, a nie!
No Bolowski!
Niech nie wchodzą do mojego domu i tyle.
Stań obok mojego boku i walczmy o to!
Nie.
Masakra, Bolowski, że ty nie chcesz...
Ja robię sojusz.
Z kim?
Co?
Ja robię z nimi sojusz pod warunkiem, że nie będą wchodzić do mojego domu.
Nie będziesz robić sojuszu, moc ognia!
Ej!
Żartuję.
Weź ty, przestań. Nie, nie, palion odejdź, bo
Żartuję, żartuję.
Dlaczego on może brać sojusz, a ja nie mogę pod
zabijesz.
Żartuję.
Zabiję cię.
ten...
No.
Dobra. Trzeba mu porobić zdjęcie, mam aparat. Dobra, Bolo, jak nie chcesz z nami iść, spoko, rozumiem.
Ja nie chcę i se sami ogarniajcie rzeczy.
No i co będziesz robić?
No, będę grał, a wy będziecie walczyć.
Haha.
Palion, sprawa.
Tak.
Jak prawdziwi żołnierze.
Pięciolatek idzie zagrać sobie w grę na komputer zamiast pomóc przyjaciołom. Idzie zagrać w grę, no, tak to wygląda.
Mam sprawę, bo jak Bolo idzie grać, to ja też mogę iść sobie zagrać?
<laughs> No, jesteś taki żartownie śmieszny. Nigdy w życiu. Idziemy, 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 idziemy do domu prześladowcy i sprawdzamy, co tam się dzieje za mną.
Dlaczego on zawsze ma jakieś przywileje?
Patrz, musimy zdobyć tą książkę, jakkolwiek stworzyć moce ognia, zgasić Leona i będzie idealnie, tak? Zgasić, tak, zgasić.
Nie.
<laughs> Zgasić Leona, rozumiesz?
Nie.
No Olek!
No, nie było to zabawne w ogóle, stary.
Jesteś niemrawy, rozumiesz?
No czemu?
Niemrawy.
A myślisz, dlaczego jestem niemrawy? Bo Bolo jak zwykle może sobie pograć, a ja muszę...
Hmm?
Ej.
Są tam, jest Leon.
Ej, a masz niewidkę?
No przepraszam!
Nie mam, nie mam.
Nie jesteś na mnie zły, jak
Dobra,
Nie mam
to?
już ci daję.
Chwila.
niewidki. Daj mi proszę.
Chodź, ja ci dam.
Kurde, ja wszystkie wykorzystałem wczoraj na śledzenie ich. Zaraz tam pójdziemy do niego, ale oni chyba wchodzą do domu prześladowcy. Gdzie
Nie, ale
Gdzie jesteś?
ty jesteś?
naprawdę?
A ty?
Naprawdę?
Zlatuję na dół. Idę.
Ja jestem przy laboratorium.
Dobra, jestem. Dawaj, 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 dawaj.
No nie widzę cię. A tu!
Szybko.
Myślałem, że już masz potkę zużytą.
Iść, klub, idziemy. Go, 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 go. Dawaj, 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 szybko, szybko.
Gdzie oni mogli pójść, jak myślisz?
Nie mam takiego pojęcia.
Czekaj, elitry mam!
Zdejmij.
O, stop i wchodzimy.
Dobra, idę zobaczyć, czy w biurze są może, czy może są w biurze.
Nie, no na pewno w dole będą.
Biuro zamknięte, zobacz na dole, kibel wolny. Biuro pracownika, kurde, puste.
A! Widzę ich, znalazłem!
No, gdzie są tu?
Ej, ale skoro
Tu!
O kurde, główna siedziba.
ty nie jesteś na mnie, Skoro ty nie jesteś na mnie
Co to jest?
Co to jest?
zły, to dlaczego ty mnie tu sprowadziłeś? Co? Co ty chcesz mi...
On mu każe wejść.
Nie. Naprawdę chcesz mi to dać?
Co on mu chce dać?
Eksperyment jakiś to będzie.
Nie wierzę.
To będzie jakiś eksperyment, zobacz.
Dobra, dobra, wejdę tu, wejdę tu, wejdę tu.
Redstone oznacza jedną rzecz. Eksperyment! To jest prześladowca. On jest zbyt mocny. Wszystko dzieje się teraz 100 razy silniej, rozumiesz? To już nie jest to sam.
No nie.
To nie jest ten sam prześladowca.
Boję się trochę, ale wierzę, że się uda.
Patrz, to już nie jest ten sam prześladowca. Zobacz, co on robi. Oko wielkie, Leon w jakiejś tubie.
No co?
To się skończy źle. O kurde. Pierwsza faza przemiany.
Pierwsza faza przemiany?
What?
Co to będzie za No palion, zgódź się, ja chcę mieć z nimi sojusz!
O kurde. Patrz! On się nie odzywa, ty to widzisz?
No, może go telepie coś go tam...
Patrz!
Uwaga!
Kurde, to jest antymorze głosowe, w ogóle nic nie słychać, patrz! Da się to zniszczyć? Nie da się tego zniszczyć! O kurde, on coś odpala.
Ej.
On odpala, on odpala, zobacz, on to odpala.
Leon! Leon!
No nie, nie słyszy, to jest antygłosowa szyba, widzisz?
Leon!
Nie da się jej zniszczyć w ogóle kilofem. Nic.
No to patrz teraz, patrz teraz.
Z nic, zero.
Zabrałem twojego kompa!
A! Odpala coś, odpala coś, odpala, patrz.
Co? Co?
Prąd się robi.
O nie. Ej, lawa się pojawia!
Lawa!
Co jest?
O kurde. Czemu on go chce spalić? What?
Ej, on umrze.
Patrz, zjarał go, nie ma go, nie odzywa się. Ha!
Może...
Czujesz to?
Ej, jest!
Jest!
Nie!
Ej, słyszę go. Ty!
Wow!
Ej, to nie jest zabawne, to
Prześladowco, co?
Ja nie mogę!
Naprawdę?
nie jest zabawne, stary, to nie jest
Ty mnie będziesz...
Ale głupio
zabawne.
Co 3 minuty
wygląda!
I Rokes Bola.
będziesz mnie zamieniał?
Co 3 minuty się będzie zmieniał?
Co?
Ale jak to co 3 minuty i co ja będę cały lawowy?
On jest
O, ja nie mogę.
z ognia, widzisz to? Czy on się będzie zmieniał w
Mam...
Dlaczego on ma takiego
jakiś...
Nie no, naprawdę mam
irokeza?
Ja cię kręcę.
iść teraz na palionowo do Bola i mu pokazać tego Irokeza? Ej, w sumie to będzie dobre.
Nie, to jest przesada, to jest przesada. On ma irokez lepszy od Bola, Bolo się popłacze.
Dobra, prześladowco, to w takim razie ja idę szybko na palionowo i wtedy wyślę i pokażę mu to.
Ej, dobra, mogę się założyć tak.
O nie, patrz, idzie.
Bolo powiedzie, ty bułaku, mój Walker.
Tak.
<laughs> Zgapiłeś Walkera.
<laughs> Tak pewnie będzie. O kurde, on jest szybszy niż my, dawaj.
No nie, no musimy zdążyć.
Czekaj, źle poleciał znowu. Chodź. Dawaj szybko, dawaj szybko, zdążymy przed nim, zdążymy być przed nim, bo się pomylił trasy. Pomylił trasy, dawaj do Bola.
Ale co, my się pokazujemy mu, czy się nie pokazujemy mu?
Idziemy, no tak, pokazujemy mu się. Tylko nie, mleko musisz dać i mówi, patrz, poszedł już do niego.
No nie.
Nie gadaj, dobra, zobaczymy reakcję Bolowskiego. Zobaczymy reakcję Bolowskiego. Jaka będzie na to, zdejmij litra tylko.
Bolo, leszczu, <laughs> haha, bolo, ty
Masz mleko.
O kurde, o
buraku.
Co ty
Masz mleko, masz
kurde,
tu robisz?
mleko.
patrz na to.
Zobacz, co mam na głowie.
Nie. Co to jest?
Możesz mi dać w wejściu, daj mi w wejściu.
Co to
Masz, masz, masz,
To?
jest?
masz, masz.
Patrz!
No.
Skąd ty masz
<laughs>
Widzisz?
takie coś?
Zobacz to.
No mam irokeza, takiego lepszego trochę niż ty, palancie.
Nie.
Ty bułaku!
Ej, Leon, co ty masz na głowie?
Skąd ty to?
A ty skąd się tu
Co ty tu robisz?
urwałeś?
Ej, co ty?
A czemu ty masz takiego irokeza?
Dobra,
No się nie interesujcie.
Cicho, bądź teraz ja gadam.
pojawiam się też. Yo.
Skąd ty masz tego irokeza?
Dobra, zresztą, wiecie co, ja tutaj
Ej.
Co tu się wyprawia?
przyszedłem tylko... A ty co tutaj robisz, palionowy?
Powiedz mi jedną rzecz. Czemu głowa ci się jara i zgapiłeś irokez od Bola?
A bo tak mi się zachciało i co?
Ty buraku! Jesteś kopią malną! Skąd masz takiego fajnego irokeza?
Wygrałem, wygrałem, zakład.
Fajnego? Wiedziałem, że jest fajny.
Nie, to akurat nie jest zabawne.
Nie.
To
No nic, Bolo.
To...
wiecie, co nie jest zabawne?
Wiesz co?
Zabawne jest to faktycznie, że Leon ma teraz lepszego Irokeza niż Bolo.
Nie mów tak! To jest
<laughs>
No
nieprawda!
Ale rzecz
niestety tak jest, Bolo.
Nie! Jak to zrobić?
druga, on ma żywy ogień na głowie i go to nie boli.
No właśnie, ty jesteś jakiś w ogóle opętany!
A to swoją drogą, Bolo, a może ty też tak chcesz?
Weź wyjdź z tego domu!
Tylko musisz pójść ze mną.
Wyjdź z tego domu! A gdzie takie się robi?
Nie podoba mi się
Ej!
A, mogę ci
to.
Gdzie jest taki fryzjer?
pokazać.
Bolo!
Nie, Bolo, przestań,
Bolo!
Czekaj, czekaj, czekaj!
on się zamienia.
Bolo, chodź ze mną. Bolo, jestem w stanie ci załatwić takiego niebieskiego irokeza, tylko musiałbyś pójść ze mną.
Ale tylko się go zapytam! Gdzie jest taki fryzjer?
Nie!
Masz takie... Dobra, to niech ten fryzjer mi obetnie.
Chodź, Bolo, chodź, ze mną będzie ci
Chyba se jaja robisz, że go
Myślisz?
lepiej.
posłuchasz, no nie.
Nie.
Tak, ze mną będzie mu lepiej, wy lepiej stąd idźcie.
Nie, masz się go nie słuchać, Bolo, co ty robisz?
Myślisz? Czemu? Ale irokez będzie fajny.
No i co z
Ja ci powiem, dobra,
Będzie niebieski.
tego?
Leon zostań tu, ja muszę Bolowemu powiedzieć coś.
Ale będę miał fajnego irokeza, jak mi zabierze
Ale Bolo!
Dobra, Bolo, ty nie wiesz, jak to się stało.
do fryzjera jego.
On wszedł do jakiejś tuby u prześladowcy, spłynęła na niego lawa, cała lawa po prostu, był w tej lawie z 20 sekund, wyszedł z irokezem na głowie i go to nie boli.
Co? Co? Nie. Nie. Nie.
No tak to wyglądało.
Dobra, ja to muszę zobaczyć.
Bolo, jak chcesz, to mogę kupić farby i przefarbować ci irokeza na
Nie!
O!
niebiesko.
Ja bym chciał taki sam, ja bym chciał taki sam jak on ma, bo on się tak fajnie mieni.
O! Nie no, Bolo, nie, no nie możesz się tak napalać, bo on się staje jakimś dziwnym człowiekiem.
Tylko chyba nie ma niebieskiego ognia, nie?
No niebieskiego ognia no raczej nie ma, no jak... A nie, jest!
Niestety.
Przecież jest pochodnia niebieska chyba, ogień niebieski.
Ej, w sumie... Dobra. <coughs> Ej!
<laughs>
Gdzie jest ten fryzjer?
Bolo się udusił.
Gdzie jest ten fryzjer?
Idziesz ze mną?
Idę.
Nie.
No to zapraszam. A wy sobie zostańcie tu w dwójkę. Chodź, Bolo, idziemy.
Oddawaj tą książkę!
O, lecę.
Nie mam żadnej książki.
Chodź.
Zapraszam, Bolo. Ja cię
Bolo.
Dobra.
zaprowadzę do tego super fryzjera.
Bolo!
Bolo, przestań!
Dobra, dzięki.
Bolo,
Bolo!
A wy stąd to idźcie!
kurde. Nie! Nie podpalaj nas.
Lecę.
Dobra, mówiłem.
Bolo!
No mówi Olek, Bolo, jeżeli chodzi o Irokeza, on jest głupi, walnięty, no.
Co on zrobił? Dlaczego tam poleciał?
On dla lepszego Irokeza zrobi wszystko, to jest jego całe życie, to ważniejsze dla niego niż dziewczyna.
No to ja mu machnę szybko szpachlą jakiegoś z gipsu irokeza lepszego.
O, jestem za, tylko on nie będzie chciał. Jak zobaczył ten ogień, oni polecieli do domu prześladowcy, my nie mamy niewidki.
No, mam jedną.
Kurde, rzucaj.
Uwaga, a może tam rzucimy, bo czas leci.
Dobra, racja, masz rację. Dobra, lecimy za nimi, chodź. Nie, no nie, no nie może być, bo... Czekaj. Nie, nie, lecimy tam.
<laughs>
Zahaczyłem się, nie myślałem... Przeoczyłem coś, nieważne. Musimy stamtąd wziąć Bola.
Ale osioł.
Wiecie co? Zrobimy tak, jak znajdziemy Bola, od razu go zabijemy, zrespi się na chacie.
Ej, to jest dobry pomysł. A masz miecz?
Musimy go odciągnąć do tego głupiego pomysłu.
Masz miecz.
Wiesz co? Bez niewidki nawet, zostaw, zostaw. Ja tam
Bez niewidki? Nie, bo to będzie podejrzane, bo wtedy przerwą...
Nie, wparuję tam.
Ale przerwą wtedy fazę wszystkie, zwracaj tu!
O kurde, ale to co robimy, no? Ja się uzbroiłem.
No nie wiem, no to na niewidce go machniemy tak z przyczajki.
No dobra, niech ci będzie.
Bo to wiesz, że przerwą fazę i się nie będzie przemijał dalej.
Dobra, dobra, lecimy w takim razie. Chodź, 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 chodź.
Czekaj, elytra. Idę, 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 idę.
Normalnie się tu zamienia? Co ty gadasz?
Dobra, wiesz co, od razu.
Tak, Bolo, musisz wejść tutaj tylko do tego i się zamienisz.
Nie.
Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji.
Kłamiesz.
Dobra, dobra, to
Dobra, ale do lawy mam wejść czy
Naprawdę.
jest
Teraz, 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 teraz.
zginiesz?
moment.
A!
Zniknął.
Ej, co to?
Uciekamy, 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 uciekamy.
Co to było? Kto tutaj jest?
Spadamy stąd, spadamy stąd, spadamy stąd. Dawaj, dawaj, uciekamy na palionowo, uciekamy na palionowo. Dobra, chodź, dawaj szybko! Dobra, gdzieś tu powinien być Bolowski. Czy on się tu zrespił? Na kompie, no patrz co za nerd! Od razu jest na kompie!
Kurczę. Kupi.
Bolo!
Nie ma takich fryzjerów.
Ty! Ty!
Co ty robisz?
Nie ma fryzjerów takich, kto mnie oszukał.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie idziesz tam.
Nikt nie lubi takiego irokeza.
Nie idziesz do tam, bo nie ma, bo to jest kurde, to jest magia, czarna magia, która...
Nikt nie lubi. Dobra, nie.
Nie idziesz tam.
Ja muszę się dowiedzieć, jak zrobić takiego irokeza, tylko niebieskiego.
Nie, Bolo! Nie, przestań, błagam, przestań.
Ja ci zrobię taki coś, pofarbuję ci to, tylko tam nie idź.
Ty nie jesteś...
Proszę cię, przestań.
Nie jesteś fryzjerem. Palion, proszę, zakup mi takiego.
Leon się będzie zamieniał, miał fazę pierwszą i teraz będzie kolejna faza, rozumiesz?
Ale zaufaj mi. Myślisz, że moje żółte włosy są tak naturalne? Nie no, farba cyk, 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 jest i jest.
Bolo, gdzie ty zniknąłeś?
O.
O ty oszuście.
Byłeś tutaj cały czas, co z
Nie.
Co ty masz na nogach?
tobą?
Co ty masz?
Co, normalne, fajne, co?
Jak on się poli... Nie.
Dobra, mówię wam, że to, że on tam wszedł do tej lawy, to nie jest normalne.
Ej, ty wlazłeś do...
Dobra, nieważne, Bolo, chodź, pokażę ci, bo...
Ty się zamieniasz w kłębek ognia, gościu!
Ty.
Cicho, Bolo, chodź, pójdziemy na tego Irokeza dla ciebie.
Jak on parzy!
Ej.
Gorąco przy tobie!
A myślisz, że jak wejdę do pieca do pizzy, to też tak będę?
No nie, ja mam taki specjalny sposób od mojego kolegi, chodź, pokażę, a ty odejdź
Dobra.
To jest już dla ciebie
stąd, bo użyję
Nie, nie,
kolega?
ognia.
No.
Bolo, nie idziesz tam.
nie, koniec tego, Bolo, nie idziesz nigdzie.
Ja nie wiem w ogóle, kto mnie zabił.
Ty nie wiesz, w co ty się zamieniasz? Nigdzie Bola nam nie zabierasz. Druga faza przemiany, mówisz?
Druga faza przemiany?
Chcesz coś takiego? Nie.
Palion, ale...
Zobacz.
Bolo, chcesz?
Co?
On się zamienia w diabła.
No nie chcę. Znaczy, chciałbym, ale...
No ale nie chcesz mieć takiego Irokeza?
3 minuty. Za 3 minuty będzie kolejna.
No ja chcę mieć. Zrobię wszystko.
<laughs>
Czekaj, odpalaj stoper, czekaj, czekaj, telefon, szybko. Zegar, stoper, start, leci.
A niech se leci.
Odliczamy.
Jak robił ci tą fryzurę, nie? To wkładałeś głowę do lawy, czy co?
Tak, do lawy miałem, byłem cały w lawie, ale spoko, to jest naprawdę git. Chcesz iść ze mną?
Ale nie bolało cię to.
No, tylko przez chwilę, ale patrz, jak super wyglądam.
Ale... A na przykład jakbym szampon z lawą kupił, to bym też dostał taki.
<laughs> Jaki szampon z lawą.
Ale czemu ty się mnie pytasz? Ja ci to pomogę ogarnąć, bo taki jeden kolega mi to pomaga, dlatego dobra, chodź, idziemy?
A. Dobra, dobra, chodźmy, no.
Bolo, czy ty no... Nie! Stop! Za 3 minuty, a dokładnie za 2 minuty zmienisz się w coś gorszego i ty chcesz z nim iść.
To.
Bolo, otrząśnij się! Ten Irokez nie jest normalny i to nie istnieje, to jest magia.
Czy ty coś...
Czemu?
Dobra, nie, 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 nie. Ty naprawdę mnie wkurzasz!
O, wow!
Ała!
Co to było?
Co zrobił?
Jajco, nie zbliżać się!
O, on się zaczyna robić
No.
Rozmawiam z Bolem, nie z wami.
agresywny, widzisz? On się zaczyna robić agresywny, Bolo!
Widzisz, Bolo?
No ja cię tak nie wkurzam jak oni, nie?
Nikt ci nie... Nie, ty mnie w ogóle nie
Nie, Olek,
No.
wkurzasz, ale próbujesz tą normalną gadkę zrobić.
Olek, kurde, co z twoim bratem?
No ja też spróbuję normalną gadkę zrobić.
On się zaczyna robić... Ogień to nerwowość, woda to spokój, ogień to nerwica, czerwony kolor to nerwica.
No.
Zaczyna się robić.
Odejść!
Ała!
O
O.
No co ja mu robię?
kurde, jaki
Przecież stoję w
Co ty
on jest
miejscu, się nie ruszam.
robisz?
szybki, przestań być taki.
Ale ty jesteś potężny, Leon.
Nie.
Leon, wróć do nas.
Dobra, chodź, Bolo, idziemy.
Nie
Nie, widziałeś to?
Dobra.
idź, Bolo.
O, ty jesteś przepotężny, Leonie.
Nie, nie, on się O kurde, no ty chyba... Nie, on se żarty robi, ty, Olek.
Spoko, Bolo.
Ale on nas troluje,
Zamieszkamy u
A, ty zginąłeś.
on nas troluje.
mnie w domu i ja ci
Nie no, tu jestem.
Dobra, chodź.
potem wszystko powiem, jak się zamienić i w ogóle. Ale ich nie słuchaj.
No dobra, a weź podpal sobie palionowi.
Palionowi mogę to zrobić, jasne.
Dawaj.
Ej, dobra, czekaj, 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 Pepenos, czekaj.
Co? Co ty chcesz zrobić?
Podpal. O, pięknie, a ja jeszcze dorzucę.
Dobra. No podpala mi chatę, ty!
No dobra, nie
Dawaj.
No z bolem rozwalę!
reagujmy na to.
Zrobiłem okna.
Nie, nie.
Nie reagujmy na to, nie reagujmy na to.
Nie.
Ale beka.
<laughs> Co oni robią? No Bolo, ogarnij
Dobra.
Podpalimy mucha.
się.
Ej, dobra, dawaj teraz, zapalniczka, podpalamy chatę Bola i zwalamy.
Ej.
Nie, nie, nie podpalamy, bo mi spali wszystko! Ja cię kręcę.
Dobra, chodź zrobimy kiełbaski na grillu, co?
O, kocham kiełbaski!
To jest to.
Zresztą mam te supermoce, to możemy to w końcu wykorzystać.
No właśnie, sekundę zrobimy.
Dobra, Palion, powinniśmy teraz podpalić domek Bola i wtedy Bolo się wkurzy na Leona i nie będzie chciał już z nim być.
30. Olek. Olek, ale on jest
Bolo, w ogóle ja ci powiem w
Co?
cały czas, nie będzie wiadomo, że to my.
tajemnicy.
30 sekund zostało, chodź.
No.
Bolo, ja ci powiem w tajemnicy, bo ja słyszałem, że jak już będę miał wszystko, to czeka mnie coś naprawdę mocnego, ale to pokażę tylko i wyłącznie tobie, tak tylko im nie mów, tobie jeszcze mogę powiedzieć.
No. Co ty mówisz? Ale ty, no nie wiem, trochę to jest podejrzane, ale weź mi zrób kiełbę.
<laughs> Grilla robią. Stary, 10 sekund.
Dobra, tak.
9, 8, 7,
O, o.
I co, podoba ci się?
7, 6,
6, 5,
No, mega, mega, mega.
5, 4,
Dobra, czekaj.
4, coś się zmieni.
3,
3, 2,
Ja nie mogę, ej.
2.
1, coś się O nie.
Ej, ręce mu doszły.
Nie. On jest
Ej, dobra kiełba.
O,
zaraz cały z ognia.
Co to jest? Co ty zrobiłeś?
zobacz na to, Bolo, co się
Nie.
Nie, nie, Olek, co z twoim
stało.
Ej.
bratem?
Nie wiem, mnie to przeraża już.
Jaki ty jesteś mocny.
Wiem.
Ej, dobra. To
Dobra, to się zaczyna
Podpalę ci jeszcze raz
jest za grube.
robić.
kiełbaski.
A co my robimy teraz?
Nie, no to są żarty, to są żarty. Zobacz, co zrobi kiełbę, co robi z grilla po prostu w sekundę.
Ej, co jest?
Ej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Skoro ma irokeza, ma nogi, ręce, to co teraz może się w nim zmienić?
Wiadro wody!
Chodź.
Wiadro wody!
Myślisz, że to pomoże?
Patrz, ale go
Ej, co to
Nie gaś?
to boli pewnie, zobacz.
jest? Ała!
Co jest?
Ała!
Co
Co to
Ja cię
ty robisz?
jest?
kręcę.
Nie wiem, co ty mi zrobiłeś, Bolo?
Zlewasz wodę?
Patrz, jak go to boli,
To nie ja, to nie ja, to nie ja.
Ej, trzeba ich skłócić, dobry pomysł, dawaj.
widziałeś to?
To nie ja.
No.
Ten. Ale czekaj, a bolało cię to czy nie?
No troszeczkę. Nienawidzę wody. Chyba o tym wiesz.
Ej, to jest, patrz!
Teraz ja,
Ale to nie jest moja wina, wiesz?
Olek, mamy sposób!
patrz, patrz, patrz. Teraz ja, teraz ja.
Dawaj.
Ej, co to jest?
Widział go, widział go, widział cię, widział cię!
Ej, czemu woda się pojawiła?
Oh my god. Ej, będzie kolejna przemiana za 2 minuty, czaisz to?
Leon, czemu woda się pojawiła pod tobą?
To. Nie wiem, ty mi powiedz.
No ja nie wiem, to nie jest moja sprawka.
Ja cię kręcę. Olek, uciekaj. Trzecia faza przemiany!
Leon.
Trzecia faza przemiany.
O kurczę.
Za ile
Gdzie ty jesteś,
Jaka faza?
czasu?
Palion?
Odpalę stoper. Jestem przy parku, przy nich.
Nie wiem, bo ja nie mam niewidki, nie wiem, czy tam podchodzić.
Leon, jaka faza? O co chodzi?
A, zobaczysz, ja już wiem, co się stanie.
Znowu faza. Wie. Odliczamy. 2 minuty odliczamy.
Co się stanie? Ale co teraz się zmieni? Czekaj. Masz ilokes, masz ręce, masz nogi.
Nie. Klata?
Klata!
Nie, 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 zobaczysz coś dużo lepszego.
<laughs> Co się może jeszcze
Jak to lepszego?
Ej, Palion, chodź tu, Palion, chodź tu, Palion, chodź tu.
zmienić w nim tak szczerze? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu, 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 za Leonem.
Tu widzę cię, no. Dobra.
Chodź.
Wrzućmy go do wody.
Ej, to jest dobry pomysł, ale poczekaj.
Tylko muszę podejść bliżej, poczekamy na niego. Chodź.
Może w takim bądź razie... Ej, czekaj, dobra, skoro nie ma klaty, to może klata mu się zapali.
Może cały się zamieni w jeden ogień wielki.
Dobra, Bolo, chodźmy.
Nie!
Dobra.
Podpalmy parę rzeczy.
Ucieka! Nie, nie możemy. Dobra, uciekł nam, kurde.
O, zróbmy coś.
Nie, tylko nie palion styla! Nie.
Zobacz to.
Nie.
Pokaż to.
A na Palion Style możecie kupić
Dawaj mleko.
Myślisz, że się wkurzy?
wisiorki Leona.
Dawaj mleko.
O, wkurzy, no.
Dawaj mleko.
Mleko?
Dawaj mleko.
Mleko? Przecież jest zaraz mi krowy padną.
Mega. O, dobrze, dobrze.
Daj mi mleko.
Ja nie mogę.
Potrzebuję go uspokoić, bo on się minuta mu została na kolejnej przemiany.
Coś pięknego.
Wypij sobie też, wypij sobie też, dobra. Nie. Chłopaki, co tu robicie?
To jest przesada.
To jest miejsce święte, proszę je zostawić.
No, chyba nie takie święte, skoro tu jestem.
Ej, gdzie to są moje breloki, jak tutaj nie ma, tutaj jest Palion Style?
Czemu ty już masz wszystko z ognia?
No co, normalnie, po prostu mam. Zresztą weź, odejdź. Chwila, powiedziałem, że macie stąd
Dobra,
Ała!
odejść.
dajcie nam pogadać chwilę.
Bolo, Bolo, chodź, chodź tutaj.
Właśnie, dajcie nam porozmawiać.
Nie, Bolo, to dajcie mi porozmawiać z Bolem.
Chodź, Bolo, nie gadaj z nimi, nie gadaj z nimi.
Nie, nie wytrzymam.
Chodź.
Zostało pół minuty. Olek, jesteśmy w kropce, rozumiesz? Twój brat to jest
No nie wiem, co tam, jak to powstrzymać?
Ale moc.
wcielone zło.
No od zawsze to mówiłem, nikt mi nie wierzył.
O! O,
<laughs> O
Ej.
boli, boli.
<laughs> patrz!
<laughs>
<laughs> Widzisz to?
O.
Mówiłem, że to jest... I co, Bolo? Takie to bezpieczne?
No co?
Było warto?
No ale bo on mnie uderzył. Nie wiem
Teraz mnie
<laughs>
czym.
posłuchaj, chodź tutaj, chodź tutaj, Bolo.
Palion, on jest jakiś za mocny walnięty.
Posłuchaj mnie. Teraz mnie posłuchaj. Nie miej z nim sojuszu, on będzie coraz bardziej agresywny, zamienia się w ogień.
Myślałem, że Ilokez.
Ogień to jest od razu zło, rozumiesz?
No, ale myślałem, że będę mieć Ilokeza.
Spali cię, on cię będzie miał gdzieś.
A
Potrzebujemy tarczy.
No ale nie będziesz miał Irokeza żadnego, ja ci mogę
dostałem ogień.
Potrzebujemy potki na odporności na ogień potrzebujemy.
zrobić Irokeza.
On się zmienił, 2 minuty minęły.
Ja nie mam.
Zmienił się?
Zmienił się, chodź zobaczyć co! Szybko.
Co mu się zmieniło?
Nie mam pojęcia.
Leon!
Leon, coś mu się pali, pali mu się
Możesz się odwrócić?
No witam!
twarz! Oh my god!
O kurde, czyli jednak nie
Ale
Nie.
klata.
chwila, chwila, bo wy chyba nie wiecie jednej rzeczy.
Nie, co z nim?
Jakiej?
Odejdźcie stąd!
Co?
Czemu?
No i co?
Oh my...
Uuu!
O, nie.
Nie. Nie.
Ej, dobra.
Nie.
Odejść!
O kurde!
Nie, to z tobą.
Nowa moc!
Pożałujecie wszyscy!
Nowa moc! Nowa
To
Nie, nie, nie.
moc!
boli, to boli, to boli, to boli, to boli, boli,
Spadajcie! Nowa moc!
O.
Nowa moc!
boli, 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 boli,
Nie
Chodź tu,
boli, boli.
uciekajcie!
Palion!
Nie,
Spadamy.
To już po tobie za to, co mi zrobiłeś!
nie! Widzisz, patrz jaki on jest agresywny, zobacz!
Chłopaki, spadamy.
Zobacz, ciekawe kiedy by kolejna faza będzie. Nie, proszę. Ała, to boli! Dobra, mam zbroję na szczęście. Nie, do wody, do wody.
No dlaczego uciekasz? No chodź tu!
A, to jestem bezpieczny i co teraz mi zrobisz? O, ej, chłopaki, dawajcie do wody!
No chyba...
Haha, ty słabiaku!
Bolo, dawaj do wody, nic nie może zrobić, patrz.
No i co? I teraz mnie nie boli, mnie nie boli już to.
Nic.
Ała.
Ej!
Ła!
Dobra, dobra, to przez wodę nie boli.
Haha, gdzie są twoi koledzy, co,
Zabił mnie!
Nie, Leon, co z tobą, co z tobą?
Palion?
Ty taki nie byłeś, zamieniasz się w agresywną postać, rozumiesz? W agresywną postać się osobę zamieniasz.
Odejdź stąd!
To wszystko przez prześladowcę!
O, palion.
Charakter mu zmienił przez te moce.
On nas pozabija.
Nie, proszę, proszę.
Tarcza! Tarcza! I co teraz zrobisz? Mam tarczę ognia!
O kurde, jaki to ma zasięg.
Kurczę, wypadł, wypadł, wypadł.
Jaki to ma zasięg. Kwarta sawa za przemiany, dobra, gdzie mamy się schować? Zostaw nas!
Ja nie mogę.
Za ile?
Nie wiem, gdzie palion.
Za ile będzie? Za ile będzie?
Ale dlaczego uciekacie? Bolo, chodź, mieliśmy porozmawiać.
2 minuty, 2 minuty, odpalam stoper.
No nie rozmawiam z takimi głupkami jak ty.
Leci, uciekajcie.
Nie no, co ty powiedziałeś?
Nie, nic.
Dawajcie do wody, dawajcie do wody, do rzeki!
Nie, nie, nie.
Do rzeki!
Ja nic nie mówiłem, dlaczego mnie
Chodźcie tu!
Do rzeki Palionowa dawajcie szybko.
atakuje?
Szybko, szybko, szybko.
Na dno, na dno. Dobra, o.
Do wody, do wody, do wody. Ani zamiast sobie. Jaki on jest straszny, palion.
Serio, ja mówiłem Bolo, a ty co?
No chodź tu do nas.
Od razu sojusz Bolo, tak?
Patrz, patrz, jak on się
Naprawdę pamiętam.
Wyjdźcie na zewnątrz.
świeci.
Nie ma opcji, nie. A, rozmywa się ten ogień!
A i co? Nie bije mnie.
Rozmywa się ten
<laughs>
O! Ej, bije, bije.
ogień! No bije, jak jesteś blisko, ale tak to nam nic nie zrobi, widzisz?
O kurczę. Nie.
Patrz, nie boli.
No nic nie robisz.
Wypadł, wypadł, co?
<laughs> Nic nam nie robi, nic nam nie
Chodźcie tu!
Twoja nowa moc jest
Chciałbyś.
robi.
beznadziejna.
Ale wygląda przepotężnie.
Tak?
O kurde. Zabij, nie Bolo, nie tak blisko!
O kurde. Na dno, na dno, na dno.
To się okaże.
Ale zobacz, jak się rozmywa. Jest, dobra, to jest bezpiecznie. Dobra, Bolo.
Mega easy, mega easy.
Chodź, płyniemy na drugi koniec, bo on zaraz będzie miał kolejną przemianę, już nie wiem, co mu odbije.
Dobra. Dawaj, dawaj.
Dawaj, spadamy stąd, spadamy. Widzowie, nie wiedziałem, że takie coś może się stać jeszcze w trakcie prześladowcy. Czy wy to widzicie, że mamy problem teraz i z prześladowcą, i z Leonem? Nie sądziłem, że to tak będzie wyglądać, naprawdę, Bolo.
No, ja tak samo. To jest przesada.
Wiesz, ja nie wiem, czy on nie jest mocniejszy niż prześladowca teraz.
Ej, on w ogóle może być, chociaż nie no, prześladowca chyba nie ujawnia swoich mocy.
Chociaż tak, właśnie, może prześladowca ma moce, których my nie znamy, a Leonowi dał jakieś słabsze po prostu ognia i tyle.
No. Najpierw dał moce, wiesz, nieobliczalny.
Oh my god, zostaw mnie!
O kurde.
O!
O kurczę.
No chodź, Palion.
Uciekaj, Bolo!
Chodź szybko. Czekaj, jestem za nim.
Dobra, to nas nie dotknie, on nie może wejść do wody. Patrz, to jest genialne! On nam nic nie może zrobić, ha!
Nic, nic, nic.
A! O kurde, o kurde.
Ja nie mogę. Co? Co zrobił Olek?
On próbuje, patrz, on próbuje na mnie trafić, zobacz, no dawaj!
Patrz, nie da rady, nie da rady.
No
Chodźcie tu!
Nie.
dawaj! O kurde.
O, on się boi wody.
On za 20 sekund będzie miał przemianę kolejną.
Patrz, jakbyśmy go
Ha, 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 ha.
No co tam, co nam zrobisz?
wrzucili do wody. Nie.
Ale co on może się przemienić teraz?
Ej, nie. Kurde. No nie mam pojęcia, co mu się jeszcze może zmienić, on jest cały z ognia przecież.
No
Klata!
Łatwo.
zapraszam! No chodź, ale czemu ty się tak boisz, Palion?
Klata powinna się zamienić. Nie! 8 sekund! 7, 6,
Co?
6, 5, 4,
5. Widzisz, znowu się zatrzymał! Znowu się
Nie.
3, 2, 1!
zatrzymał! Nie. 1. Co się w nim zamieni? Co się w nim zamieni?
O nie.
Ha, ha, ha.
O nie.
O kurde, pali się już tutaj. Widzisz jego nogi? Patrz.
Co jest?
Zostawia taki przesmyk chyba za sobą.
Pali się cały, pali się cały.
Dobra,
No
Nie.
ekipa.
chodźcie!
Dobra, spadamy.
Pokaż, co ci się zmieniło, no. Pochwal się, ja cię kręcę.
Jak on się pali.
On jest... Ej, mogę cię dotknąć tylko?
Ała!
Czekaj, chcę zobaczyć, jak jesteś gorący.
O.
O my god! To jest lawa!
Ja nie mogę, pobije?
To już jest lawa! To jest lawa, dobrze, że miałem zbroję.
Nie.
No chodźcie do mnie!
Dawajcie elytrę, spadamy stąd, spadamy.
To jest przesada, to jest przesada.
Chowamy się, dawajcie do mojego domu.
Szybko.
Szybko, nie mogę, nie mogę. Aaaa!
Szybko, szybko. Do domu.
Dobra, dawajcie, kitramy się, kitramy się, uciekamy przed Leonem, moi drodzy!